Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za zdrowie pana generała.
Как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Jak zwykle w czwartek zapraszam na kolejny odcinek mojego nowego cyklu Terror Głupoty. Terror głupoty w ostatnich dniach nam się znowu objawił w całej swojej krasie, więc kilka przypadków ze stron nam bliskich. Zaczynamy dzisiaj wyjątkowo od Francji, bo we Francji zaczęła się właśnie debata nad wprowadzeniem nowego prawa, które przewiduje eutanazję dla weteranów wojennych. Nowe francuskie prawo ma dawać weteranom <laughs> wojennym przywilej poddania się eutanazji za darmo. Także ktoś, kto na przykład był weteranem jakiejś wojny i źle się czuje, ma syndrom, jak on się tam nazywa, wojenny, to może po prostu sobie pójść i na koszt podatnika poddać się aborcji. Taki jest plan wprowadzenia nowego prawa, ale jeszcze nie weszło to w życie. Natomiast pani, jak się nazywa, pani Sandrine Rousseau, to jest taka francuska lewaczka, która chce rozciągnąć prawo do eutanazji jeszcze na inne grupy. I patrzcie Państwo, kogo tutaj wymienia pani Sandrine Rousseau? Ano nieubezpieczonych. To jest ciekawostka, bo jeszcze nigdy do tej pory lewica nie walczyła z nieubezpieczonymi. Zawsze właśnie mówiła, że chce ich tutaj opiekować się nimi, oczywiście za nasze pieniądze, więc to był pretekst, żeby sięgnąć po nasze dobra. A tu ni stąd, ni zowąd pani Sandrine Rousseau mówi o tym, żeby jeszcze to prawo do eutanazji poza weteranami wojennymi rozciągnąć na osoby nieubezpieczone. I to już jest zupełnie szokujące, na nielegalnych imigrantów. Także prace nad francuskim prawem o eutanazji idą szybkim tempem. Zobaczymy, co zrobi z tym ostatecznie francuski parlament i prezydent Macron. A tymczasem w ogóle przemysł eutanazyjny i lewicowe pomysły eutanazyjne dzieją się też w Kanadzie. W Kanadzie też Kanadyjczycy, w Kanadzie też pojawił się właśnie problem, żeby weterani, którzy przeżyli traumę, a którym się proponuje wspomagane samobójstwo, mogli korzystać z, jak tutaj cytat, uważajcie Państwo na ten cytat, dobrodziejstwo <laughs> eutanazji. Także Także od 2023 roku w ogóle w Kanadzie odnotowano już łącznie ponad 15 tysięcy przypadków śmierci zadawanej w ramach systemu medycznej pomocy w umieraniu. MAID, jest coś takiego. Praktykę zalegalizowano w 2016 roku w odniesieniu do osób, których śmierć można było w miarę przewidzieć, a w 2021 roku rozszerzono ją na osoby, którym nie groziła nieuchronna śmierć, ale wystarczył motyw cierpienia. Także kolejne w ogóle pomysły rozszerzenia tego MAID, czyli właśnie system medycznej pomocy w umieraniu, będzie rozszerzony w 2027 roku i będzie obejmował też osoby chore psychicznie, czyli jak ktoś jest chory psychicznie w Kanadzie, to można go, niezawisły sąd kanadyjski będzie go mógł skierować do MAID, żeby go MAID zabiło, a potem to jest tylko kwestia czasu, aż MAID zostanie rozszerzony na inne grupy społeczne. Ja muszę przyznać, że wystarczająco długo żyję na tym świecie, żeby się domyślać, o kogo rozszerzą potem ten katalog osób, które należy kierować do wspomaganego medycznego samobójstwa, czy też do systemu medycznej pomocy w umieraniu, o, bo tak się to nazywa. Myślę, że homofobii i wszelkiej formie nienawistnicy zaraz się znajdą tam na kolejnej liście. I tutaj dziennikarz, który to ujawnił z gazety Toronto Sun, rozmawiał między innymi z Markiem Meinke, kanadyjskim weteranem wojennym, i mówi tenże pułkownik Meinke, o, bo taki ma chyba stopień, mówi tak: przez ostatnie kilka lat przeprowadziłem wywiady z trzema różnymi weteranami w moim programie. Każdy z nich mówił, że otrzymał tego typu ofertę, czyli ofertę poddania się samobójstwu ze względu na to, że ma tam jakiś szok, prawda, i cierpienia psychiczne, które są reakcją pobytu na froncie. Także oczywiście pułkownik Meinke mówi tak, że wywołuje to w weteranach poczucie zdrady, bo państwo, któremu służyli, teraz jak są niepotrzebni, to zamiast zapewnić im godziwy byt, mówi, to już nie jesteś nam potrzebny, idź się poddaj eutanazji w ramach systemu wspomaganego samobójstwa, a my ci w tym pomożemy. No, szokująca zupełnie sprawa, ale to pokazuje, do czego prowadzą rządy skrajnej lewicy. Zostajemy przy Francji, bo we Francji właśnie minister sprawiedliwości Gérald Darmanin wpadł na pomysł, i to niestety dotknie zaraz nas, bo to się zaraz stanie pomysłem unijnym, żeby wyeliminować w ogóle gotówkę. I jaki tu jest powód, jakiż to powód tego pomysłu podaje minister Gérald Darmanin. Otóż on mówi, że gotówkę należy wyeliminować ze względu na konieczność walki z przestępczością narkotykową. Prawda? Jaki piękny, piękny powód. I mówi tak.
Zniesienie płatności gotówką w celu zwalczania handlu narkotykami jest niezbędne w krótkim okresie. I teraz, co to znaczy w krótkim okresie? W krótkim okresie to nie wiadomo, no ale pewnie pan Darmanin jako wybitny działacz socjalistyczny chciałby nam tą gotówkę zabrać jeszcze dzisiaj, a konserwatywni dziennikarze we Francji, zupełnie zresztą słusznie, zwracają uwagę na to, że to się zamieni w trend unijny, że na pewno cała Unia Europejska podchwyci pomysł pana ministra Darmanina i zacznie nam eliminować gotówkę. Już nie ograniczać, tylko eliminować. Ale cóż takiego, patrzcie Państwo jeszcze. Minister Gérald Darmanin wskazuje, że szereg zmian i regulacji unijnych ma na celu stopniowe ograniczanie stosowania normalnych pieniędzy. I mówi tak, że już Darmanin nie jest pierwszym, który o tym mówi, bo wcześniej mówił Marco Draghi, były prezes Europejskiego Banku Centralnego, aktywnie promował płatności cyfrowe, a za jego prezesury Europejski Bank Centralny zaprzestał emisji banknotów 500 euro. No i podaję tutaj przykład między innymi Danii i Szwecji, gdzie już 90% płatności odbywa się drogą elektroniczną. Także taki pomysł jest. Oczywiście chodzi o to nie o żadną walkę z narkotykami. No kto jak kto, ale już minister sprawiedliwości powinien wiedzieć, że gangsterom to wyeliminowanie gotówki nie będzie przeszkadzać. Zresztą co ciekawe, że pan Darmanin mówi o wyeliminowaniu gotówki, ale euro, prawda? On nie mówi o tym, żeby wyeliminować gotówkę na całym świecie. Zresztą no nie ma Bogu dzięki takiej władzy i przecież o ile sobie możemy wyobrazić, że wariaci rządzący Unią Europejską zlikwidują gotówkę w postaci euro, o tyle trudno mi sobie wyobrazić, żeby na likwidację swojej gotówki zgodziła się na przykład Szwajcaria, albo żeby się zgodził Izrael. Może się wtedy okaże, że handlarze narkotykami będą sobie wzajemnie płacić gotówką w szeklach, a nawet jeżeli by wszystkie państwa zlikwidowały sobie gotówkę, co nawiasem mówiąc trudno mi sobie wyobrazić, to zaraz by powstał jakiś alternatywny system płatności, do którego rządy, w tym aparat opresji pana Darmanina we Francji, nie będzie miał dostępu, na przykład kryptowaluty albo coś jeszcze takiego innego. Chodzi oczywiście nie o to, żeby ograniczać przestępczość, tylko żeby ograniczać naszą wolność, naszą swobodę działania i żeby mieć wszystko pod kontrolą, żeby pan Darmanin mógł wydać polecenie, że jak ktoś ma poglądy nie takie, jakie trzeba, to bach, wciska się guzik i się go eliminuje. On wtedy nie może korzystać z karty płatniczej, z karty kredytowej, nie ma dostępu do pieniądza cyfrowego i może sobie umrzeć z głodu, bo pójdzie do sklepu, w sklepie mu nic nie sprzedadzą, albo pójdzie do lekarza i lekarz go nie obsłuży, bo nie będzie miał jak zapłacić. Także Tak, postęp terroru głupoty we Francji kolejny. I to nie koniec, bo właśnie Rada Europy odrzuciła wszelkie próby zmian Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, które 9 krajów zaproponowało z inicjatywy Włoch. Chodziło o wstrzymanie masowej imigracji. Sekretarz generalny Rady Europy Alain Berset, Francuz, stanowczo odrzucił te pomysły i mówi, że to by osłabiało Europejską Konwencję. Na czele 9 państw, które się domagały ograniczenia imigracji, stanęły Włochy. Premier Giorgia Meloni mówiła o tym, że nadmierna imigracja niszczy Europę i gospodarczo, i społecznie, i pod każdym innym względem. Natomiast sekretarz generalny Alain Berset mówi tak: w obliczu złożonych wyzwań naszych czasów naszym obowiązkiem nie jest osłabianie konwencji, lecz wręcz przeciwnie, dbanie o to, by była silna i istotna. Co nas obchodzi ta konwencja? Przecież to jakiś absurd zupełny. I organizacja, która się nazywa Radą Europy, ma się zajmować ochroną demokracji i praw człowieka na terytorium Europy. No, rodzi się pytanie, dlaczego moim prawem człowieka nie może być na przykład prawo wolności od masowej imigracji. W każdym razie 9 krajów pod przewodnictwem Włoch domagało się usunięcia zapisów o zgodzie na imigracji właśnie z dokumentów Rady Europy. Poparła to Polska. Bardzo dobrze, bardzo dobry krok w dobrym kierunku, ale się to nie udało. Rada Europy, która jest zinfiltrowana przez sędziów wykształconych w szkołach założonych przez George'a Sorosza, od lat wydaje wyroki na korzyść progresywnych idei politycznych, w tym wspierania migracji. Także Alain Brest uznaje, że nie będzie, póki on jest sekretarzem generalnym Rady Europy, to nie będzie żadnej zmiany polityki migracyjnej. I Alain Brest z jakiej partii się wywodzi, zgadnijcie z Państwo? No, z partii socjalistycznej. Także socjalizm właśnie tak wygląda w praktyce. Teraz zła wiadomość dla tych z Państwa, którzy mają starą fotowoltaikę. Otóż wchodzą w życie nowe przepisy, które będą nakazywać utylizację systemu fotowoltaicznego i płacić Państwo będziecie za to wy, dlatego że chodzi o co? Chodzi o to, że Komisja Europejska wpadła na pomysł, żeby producenci fotowoltaiki na swój koszt musieli utylizować tą starą i niepotrzebną już fotowoltaikę. No i efekt był taki, jaki można było przewidzieć, to znaczy producenci fotowoltaiki pozwali Komisję Europejską do niezawisłego sądu. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Strasburgu doszedł do wniosku, że taki pomysł naruszałby zasadę niedziałania prawa wstecz i obciążałby producentów na podstawie przepisów, które wcześniej nie obowiązywały. Efekt jest taki, że Całe urządzenia fotowoltaiczne, które zostały zainstalowane przed 2016 rokiem, one już są teraz stare i trzeba je wymieniać, to wymieniać będziecie je Państwo na swój koszt. Czyli Państwo inwestowaliście w fotowoltaikę po to, żeby oszczędzać na rachunkach. No i na rachunkach wprawdzie oszczędziliście, ale to, co zaoszczędziliście, teraz będziecie płacić na wymianę urządzeń fotowoltaicznych, w czym zainteresowani są oczywiście producenci. Także nie wierzę, żeby tutaj producenci urządzeń fotowoltaicznych nie wynajęli jakichś super lobbystów do przelobbowania tego prawa. Mam tutaj wyliczenia, że instalacja paneli fotowoltaicznych to koszt w okolicach 1,5 zł za kilogram. No ale przecież panel nie waży kilograma, tylko waży więcej, a jeżeli panele odbierane są z domu od kogoś, to trzeba doliczyć koszt transportu około 2,5 zł za kilometr. Więc zobaczycie Państwo, że teraz w następnym kroku państwo zacznie przyznawać, wszystkie państwa socjalistyczne Unii Europejskiej zaczną przyznawać jakieś specjalne koncesje tym miejscom, które będą mogły utylizować fotowoltaikę. No i one oczywiście będą daleko, żeby te 2,5 zł za kilometr to nie liczyło się razy 10 kilometrów, tylko na przykład razy 200 i to od każdego kilograma, prawda? Czyli jeżeli macie Państwo na przykład panele fotowoltaiczne, które ważą 100 kilogramów, no to za ich utylizację będziecie płacić 150 zł za kilogram. Czyli to jest już 150 zł, dodatkowo 250 zł za transport, prawda, każdego kilograma. No to sobie Państwo teraz policzcie, ile do tego interesu dopłacicie. No i oczywiście za własne pieniądze będziecie Państwo musieli sobie zainstalować nowe panele fotowoltaiczne. No, jestem głęboko przekonany, że teraz producenci fotowoltaiki będą lobbować za tym, żebyście Państwo byli zmuszani coraz częściej do wymiany fotowoltaiki. No, patrzcie Państwo, 2016 to jest ta data graniczna, 25 mamy teraz, czyli ci, którzy mają panele fotowoltaiczne 9-letnie lub starsze, to już muszą je wymieniać, a ja nie mówię tylko o kosztach, a nie wspominam o całym bałaganie, utrudnieniach życia, jakie z tego powodu wynikną, że trzeba będzie to wszystko utylizować. Także przygotujcie się Państwo na to, że zaraz lobbyści fotowoltaiczni przeforsują to, żeby takie przepisy wydawano na przykład już nie za 9 lat, tylko za 5, potem za 4, potem za 3, potem za 2, potem może za pół roku, że może co pół roku będziecie <laughs> Państwo wymieniać panele fotowoltaiczne, ale wcale bym się nie zdziwił, jakby to jeszcze potem znowu sprowadzono większą częstotliwość i musielibyście Państwo na przykład <laughs> codziennie zmieniać panele fotowoltaiczne, <laughs> prawda? Mielibyście Państwo taką rozrywkę i wtedy zajęci tą rozrywką codziennie wymiana paneli fotowoltaicznych, prawda? Nie chodzilibyście na przykład Państwo protestować przeciwko głupim decyzjom rządu. Także kto wie, może właśnie tutaj W celu dyscyplinowania nas to niezawisłe sądy sięgają nawet po fotowoltaikę. Szokujące informacje dochodzą do nas z Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania niestety, która też jest w objęciach lewactwa, już nie przypomina tej Wielkiej Brytanii z czasów jej świetności. Natomiast wydarzyło się coś, o czym muszę Państwu powiedzieć, bo przecież dziennikarz śledczy nie może takiej okazji pominąć. Otóż, szanowni Państwo, Sąd Najwyższy Wielkiej Brytanii wydał wyrok, w którym pozwala policji, oczywiście z ograniczonymi wyjątkami, na to, żeby podejrzanych przeszukiwać, żeby osoby, oficerowie policji, którzy przeszukują podejrzanych, byli oficerami mającymi tą samą płeć biologiczną, a nie kulturową. O co chodziło? Chodziło o to, że wprowadzenie tego idiotyzmu, który się nazywał płeć kulturowa, dało środowiskom lewackim powód do pozywania brytyjskiego państwa przed oblicze niezawisłych sądów. No bo brytyjski kodeks mówił o tym, że przeszukania osoby powinna dokonywać osoba tej samej płci, czyli jeżeli zatrzymana jest kobieta albo poddawana kontroli osobistej jest kobieta, no to kontrolujący może być tylko kobieta. I to trwało przez lata, póki nie pojawił się wynalazek pod nazwą płci kulturowej i wtedy ktoś twierdził, że na przykład zatrzymana kobieta, biologicznie kobieta, twierdziła, że ona się czuje mężczyzną i w związku z czym jako tutaj mężczyzna jest molestowana przez kobietę, albo co gorsza, zatrzymywano jakiegoś mężczyznę, trzeba go było poddać rewizji osobistej i jego też mężczyzna tej rewizji poddawał i on, ten zatrzymany, mógł potem twierdzić, że jest dyskryminowany, bo on wprawdzie jest mężczyzną, ale czuje się kobietą i przez to, że mężczyzna go tam dotyka podczas przeszukania, to dochodzi do jego molestowania seksualnego. No i efekt był taki, że tych pozwów wpłynęło nie wiadomo ile i sprawa się oparła w końcu o Sąd Najwyższy, który stwierdził, że policja teraz już może wydelegować do przeszukań i rewizji osobistych oficerów, którzy mają tą samą płeć biologiczną, co zatrzymani. Także zobaczymy, jaka będzie reakcja środowisk lewicowych na to, bo przecież na pewno tej sprawy jakoś tak nie zostawią. No można byłoby powiedzieć, że szczęśliwi ludzie żyją w Wielkiej Brytanii, że nie mają poważniejszych problemów. No ale socjalizm to jest ustrój, który bohatersko pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Póki nie wprowadzono eurosocjalizmu w Wielkiej Brytanii, takie problemy w ogóle nie istniały. Na koniec jeszcze wisienka na torcie, jak chodzi o terror głupoty, to właśnie inny niezawisły sąd, też wysokiej rangi, bo Sąd Konstytucyjny Włoch, właśnie spowolnił pracę nad wprowadzaniem przepisów o wspomaganym samobójstwie i wezwał parlament do zważenia tych przepisów, jak to się oficjalnie nazwano, do tego, żeby zważyć ich tam potrzebę i wpływ na społeczeństwo. O co chodzi? Chodzi o to, że w 2024 roku do Sądu Konstytucyjnego we Włoszech wpłynęła właśnie skarga od jakiegoś działacza lewicowego, który stwierdził, że nie może, pozwał do sądu Republikę Włoską, że nie zapewnia mu prawa do gwarantowanego samobójstwa. No i sprawa oczywiście stała się gigantycznym problemem społecznym. Tym bardziej, że wcześniej w 2018 roku ten niezawisły Sąd Konstytucyjny wezwał parlament do tego, żeby zdepenalizować całe to tak zwane samobójstwo wspomagane. No i efekt jest taki, że oficjalnie wydany został wyrok 20 maja. Włoski Sąd Konstytucyjny wydał wyrok, w którym stwierdził, że wzywa parlament włoski do uchwalenia przepisów w sprawie wspomaganego samobójstwa, no ale stwierdził, żeby parlament podszedł do tego dojrzale i zważył wszystkie argumenty za i wszystkie argumenty przeciw. Takie absurdalne zupełnie rozumowanie, no bo przecież jeżeli dlaczego sąd oczekuje, że akurat tą ustawę posłowie będą szczególnie, szczególnie analizować? Tego nie wiadomo. Może ludzie dobrej woli i poczciwi są członkami tego sądu konstytucyjnego we Włoszech. No ja zbyt długo żyję, żeby mieć złudzenia co do tego, czy skrajna lewica będzie cokolwiek tutaj analizować pod kątem zgodności ze zdrowym rozsądkiem. Także właśnie we Włoszech zaczyna się wielka, wielka batalia o wprowadzenie samobójstwa rozszerzonego. Przy czym zwróćcie Państwo uwagę, że jak to bywa często w świecie lewackim, to wezwanie do wprowadzenia samobójstwa rozszerzonego dotyczy nie tych, którzy najbardziej głośno o tym wszystkim krzyczą. Ja się będę przyglądał tej sprawie, zobaczymy, co się stanie, bo jeżeli rzeczywiście włoski parlament przegłosuje ustawę o samobójstwie wspomaganym, to będzie to pierwsze państwo w Europie, bo Francja jeszcze nie wprowadziła tego, które będzie takie ustawodawstwo miało. I nie mam też wątpliwości, że po takim wyroku w zachodniej Europie przyjdzie to samo do Polski. Wierzcie mi Państwo, że w Polsce też będziemy mieli za chwilę ten trend i ten pomysł tak zwanego samobójstwa wspomaganego, ze względów medycznych oczywiście, jak tylko zostanie przeforsowany w jednym kraju europejskim, to natychmiast przyjdzie do Polski. Ech, nieszczęsna ta Europa. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia za tydzień.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.